Witam serdecznie. Zapraszam Państwa do Stowarzyszenia Sztuka Dobrego Życia na zajęcia z astrologii, zarówno jak i kurs dla początkujących, czyli ten, który otwiera drogę od wojownika do mistyka i postaram się wytłumaczyć, na czym polega królewska wiedza. Zapraszam. Przecież to astrologia i przygoda. I tych, którzy już potrafią odczytać kosmogram na seminario warsztaty. Dlaczego seminario warsztaty? Ze względu na to, że Państwo narzucają temat, który będę poszerzał, który będę realizował zgodnie z Państwa oczekiwaniami, ale przede wszystkim po to, żeby Państwo podwyższali swoje kwalifikacje w tej dziedzinie. To znaczy po kursie przechodzicie na seminario warsztaty i wtedy stajecie się znawcami tej sztuki, a przede wszystkim otwieracie sobie drogę, która pozwoli Wam odczytywać kosmogramy, czy też prognozować, a najważniejsze, pomóc sobie. Pomóc sobie w tej dziedzinie, w której jesteście, bo astrologia pomaga przede wszystkim nam zwyciężać. Zwyciężać te lęki, które są wewnątrz nas, te, które bariery nie możemy przeskoczyć. A Saturn nam pomoże, pomoże nam każda z planet. Każda planeta ma swoje zadania, które są proste. Jeżeli wiemy, na czym one polegają, a jeżeli wiemy i znamy siebie, to poznamy większe horyzonty naszego życia. A przecież im szersza autostrada, tym łatwiej jest wymijać to, co chcemy, czyli nasze lęki, czy też to, co jest najważniejsze, zwycięstwo. Zwycięstwo, które jest w nas, abyśmy mogli spokojnie powiedzieć, że ten rok się udał. Więc zapraszam w przyszłym roku już na to spotkanie, które na stronie stowarzyszenia będą podane dokładne daty, a już są podane, także można się przygotować spokojnie. Zapraszam.